Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z B M W. Tym razem powiem Wam co nieco na temat pierwszego wkładu w samochód. Są to usterki, które no, podczas sprawdzenia samochodu przed zakupem wyszły, no i trzeba było je naprawić. Nie są to jeszcze wszystkie usterki, które zostały wyeliminowane, które zostaną wyeliminowane, więc na razie zrobiłem, y, część rzeczy. Jeszcze muszę pewne rzeczy zrobić, ale to wymaga, że auto żeby stało, więc po prostu mm, na razie to zostało trochę odłożone. Ale niedługo będę pewnie oddawał, to też dowiecie się, co tam jeszcze do zrobienia zostało. Więc z rzeczy, które zostały wymienione, to zostały wymienione między innymi świece, zostały wymieniony filtr powietrza, filtr kabinowy, wymiana też, e, oleju, tutaj została zrobiona przez serwis. Został zalany olej pięć W trzydzieści, tutaj rozmawiałem z, e, z właścicielem serwisu na temat tego, czy nie lepiej przejść na pięć W trzydzieści, znaczy na pięć W czterdzieści. E, on sugerował pięć W trzydzieści, bo stwierdził, że podczas zimnych temperatur, e, ten silnik będzie miał troszkę gorzej, a z racji tego, że samochód, e, ma ośmiobiegową skrzynię automatyczną, to generalnie nawet przy wyższych prędkościach te obroty są stosunkowo niskie, więc ten olej jakoś tak się nie powinien nagrzewać aż bardzo. Yy, Został wymieniony też zbiorniczek płynu chłodniczego, bo tam był problem z poziomem płynu chłodniczego, po prostu pokazywało niski poziom płynu chłodniczego, było takie, yy, był taki błąd. Yy, No i tam właśnie serwisanci mi powiedzieli, że to prawdopodobnie jest albo kwestia czujnika poziomu płynu, albo pływaka. No i tutaj się okazało, że jest to wina pływaka, dlatego został zbiorniczek wymieniony, dlatego że po prostu yy, pływaka samego nie wymienicie akurat w tym modelu. Oczywiście też został zalany nowy płyn chłodniczy, tak chciałem. Został wymieniony też łącznik wału tylnego. Tutaj macie w tym samochodzie dwa łączniki wału, bo jest tu xDrive. Został wymieniony też sworzeń wahacza prawy przód, no bo był już wybity oczywiście. Tuleja tylnego mostu też została wymieniona, bo była popękana. Serwis przeprowadził też wymianę oleju w skrzyni biegów z miską na oryginalnym oleju. Został wymieniony też olej w przekładni V T G, czyli w przekładni tej odpowiadającej za rozdzielenie napędu xDrive. Olej w przednim dyfrze, olej w tylnym dyfrze. No i właściwie to by było na tyle z takich rzeczy, które zostały wymienione. Na razie nie będę Wam zdradzał, co tam jeszcze jest do zrobienia. To dowiecie się w kolejnych odcinkach. Cena, jaką zapłaciłem za te wszystkie naprawy łącznie, to siedem tysięcy czterysta sześćdziesiąt cztery, więc tak to właściwie wyszło. Czy dużo, czy mało, sami ocenicie. Listę yy, wszystkich części Wam podam poniżej w opisie. I tak to wygląda. Były to części, yy, które są po prostu jakości oryginału.
Już tam producentów nie będę wymieniał, żeby nie robić reklamy darmowej, ale zazwyczaj mechanicy, którzy naprawiają B M W, nawet tacy, którzy naprawiają wszystkie samochody, z-, z-, zwykle wiedzą, e, jakie części montować. Nie polecam tanich zamienników. Czasem zdarza się, że te tanie zamienniki gdzieś tam pochodzą i jest ok, ale raczej radziłbym kupować części markowych firm, które po prostu produkują tak naprawdę dla B M W te części normalnie. Oczywiście też zdarza się tak, że te części, na przykład jeszcze są dostępne części Z A S O, tak, więc te części Z A S O w niektórych przypadkach są, będą, będzie uzasadnione, żeby je kupić, ale raczej w większości przypadków zamienniki o dobrej jakości, o jakości porównywalnej z oryginałem będą najlepszym wyborem i najbardziej racjonalnym moim zdaniem, tak. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli podobał Wam się ten film, to zachęcam Was oczywiście do subskrypcji, jeśli, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Zachęcam do łapkowania, do komentowania. No i zachęcam do dzielenia się swoimi spostrzeżeniami na temat tego auta. Ogólnie, jeżeli macie takie auto lub nie macie, ale macie inne, możecie też się podzielić kosztami pierwszego wkładu. Tutaj akurat w przypadku tego modelu to na przykład te siedem tysięcy możecie też wydać nawet na same opony, tak? Bo jeżeli kupicie auto, które ma opony i letnie, i zimowe już zużyte, to może się okazać, że po prostu trzy i pół jedne opony, trzy i pół drugie, no już macie siedem tysięcy, tak? E, żeby kupić opony markowe tej, tych marek premium, no to tak to, tak to wychodzi, tak? Więc tutaj tak koszty wyglądają. To akurat opony letnie są w miarę spoko. Na razie mam opony letnie założone, bo pogoda sprzyja. Zimowe są już popękane, więc pewnie pójdą na śmietnik, chociaż bieżnika jest jeszcze siedem milimetrów. No jeszcze będę w przyszłości się pewnie zastanawiał nad felgami, czy felgi dokupować, czy nie dokupować. Na razie chwilowo się wstrzymuję, jeszcze pewnie przez do zimy następnej będę jeździł tak jak tutaj jest samochód, czyli felgi, osiemnastki, opony, które już były. Dzięki za oglądanie i widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku. Cześć!